Szczęść Boże, kochana siostro, kochany bracie, w tym nowym roku. Ja jestem teraz na adoracji i chcę Ci przekazać takie słowa, żebyś miał odwagę w swoim sercu przeciwstawić się wszystkiemu, co oddala Cię od Boga. I też takie słowo, takie mam w sercu przekonanie, że tutaj jakaś dusza jest, która tego potrzebuje, tych słów. A mianowicie tak, żebyś nigdy nie polegała na sobie. Kochana duszyczko, nigdy nie polegaj na sobie, tylko wszystko oddawaj Jezusowi. O wszystkim z Nim rozmawiaj, Jemu ufaj, z Nim się naradzaj przed Najświętszym Sakramentem, otwieraj Mu swoje serce, mów Mu o tym wszystkim. On Ci będzie wszystkiemu jakby pomagał. Jeżeli będziesz sama na siebie liczyła, no niestety będzie się kończyło tak, jak się kończy. Ale jeżeli oddasz ten problem całym sercem przed Najświętszym Sakramentem Jezusowi, to Jezus Ci pomoże. Rozwiąże ten problem, będzie rozwiązywał Twoje problemy. A jeżeli będziesz sama chciała to zrobić, pamiętaj, że Jezus Cię kocha, że bez Jego wiedzy włos z głowy Ci nie spadnie. Bez Jego wiedzy, jeśli Go kochasz, jeśli Go kochasz całym sercem, co to znaczy? Jeżeli starasz się wypełniać tak, jak potrafisz Jego Słowo, a Jego Słowo jest święte, niepodważalne. Jeżeli całym sercem starasz się to Słowo wypełniać, to pamiętaj, że nawet jeśli upadniesz, Jezus widzi Twoje starania. Pamiętaj, powstawaj, powstawaj. Jezus pragnie Ci wybaczać. I nigdy nie polegaj na sobie. Zawsze proś Jezusa o pomoc. On jest Bogiem. On jest wszechmogącym Bogiem i do tego jeszcze Ojcem i przyjacielem. Przyjacielem Twoim najlepszym, który nigdy Cię nie zawiedzie. Nigdy. Jemu ufaj całym sercem. Jezus nawet chce Ci powiedzieć, że nawet jeśli nie będziesz odczuwał Jego obecności, To pamiętaj, że On jest Twoim przyjacielem, Twoim Ojcem. Jeżeli zanosisz modlitwy do Boga Ojca, to zanosisz jednocześnie do Jezusa. Jezus wysłucha Twojej modlitwy, tylko musisz otworzyć swoje serce, przedstawić Mu to, co w tym sercu masz. I nie lękaj się, On Cię nie skrzywdzi nigdy, nawet jeśli czegoś będziesz nie rozumiała, nie rozumiał w swoim życiu. Każdego dnia oddawaj Mu serce, niech On Cię prowadzi. On chce tylko dla Ciebie dobra. On chce Twojego zbawienia. On chce Twojego zbawienia i daje siebie i też prosi Cię Jezus, abyś starała się codziennie, codziennie jak jesteś w stanie łaski uświęcającej, przyjmować komunię świętą. To Cię bardzo będzie umacniało. A jeśli upadniesz, załóżmy, to wyspowiadaj się, żałuj za grzechy, aby odzyskać stan łaski uświęcającej. I przyjmij go, staraj się każdego dnia. To Ci będzie bardzo, ale to bardzo umacniało. Będziesz wtedy miał dar męstwa, odwagi, takiego światła, bo będzie w Tobie Chrystus, żywy, obecny ze swoją mocą. I nigdy nie polegaj na sobie, tylko polegaj zawsze na Chrystusie, na Jezusie, który Cię kocha. Pamiętaj, sami z siebie jesteśmy niczym, ale z Bogiem możemy wszystko. Oczywiście, co jest zgodne z Jego wolą. Z Bogiem możemy wszystko, pamiętaj. Dlatego proś Jezusa, żeby pomógł Ci wypełnić Jego wolę. Żeby się wypełniła, módl się tak przed Najświętszym Sakramentem. Jezu, niech się wypełni w moim życiu Twoja święta wola, nie moja. Daj mi, Panie, takie pragnienia, które Ty chcesz, abym je zrealizował. Włóż w moje serce takie pragnienia, jakie Ty chcesz, abym ja zrealizowała. I módl się cały czas. Staraj się trwać na modlitwie. Gdy idziesz do pracy, jedziesz w autobusie, pracujesz, staraj się całym sercem trwać przy Jezusie, na modlitwie, na uwielbieniu. Zawsze pamiętaj, że bez Jego wiedzy włos ci z głowy nie spadnie. Kochaj Go całym sercem, mimo że czasami czegoś nie rozumiesz, jak On działa, Jemu ufaj i rozważaj te słowa, co na początku powiedziałem, że miej odwagę przeciwstawić się w swoim sercu wszystkiemu, co cię oddala od Boga. On ci będzie we wszystkim pomagał. To jest Bóg Wszechmogący, który cię kocha niesamowicie, niesamowicie cię kocha. Jesteś Jego dzieckiem. Nie lękaj się. Amen.